Conchita.
Agricole.
No, siedemnasta jest, czas leci.
Czas na informacje dnia. Rozmowy ostatniej szansy na linii rząd oświatowe związki zawodowe za dwie godziny w Warszawie. Dwudziesty trzeci Wielkanocny Festiwal Ludwika van Beethovena to także nasz temat. W serwisie sprawdzimy także, jaka pogoda w Beskidach. Szczegóły za chwilę. Joanna Skrzypiec. Rząd chce porozumienia, między innymi wzrostu płac nauczycieli, napisała o tym na Twitterze wicepremier Beata Szydło. Cytuję: zaproponowaliśmy nowy kontrakt społeczny. Strajk w czasie egzaminów uderza w uczniów. Pan Sławomir Broniarz jest głuchy na te argumenty. W mediach przesądza o strajku przed rozmowami. To nie pomaga. Mogę dziś tylko apelować o spokój i o to, aby nie podnosić poziomu agresji słownej. To z kolei przewodnicząca Forum Związków Zawodowych Dorota Gardias w rozmowie z Polską Agencją Prasową, pytana o to, czego spodziewa się po wieczornym spotkaniu w sprawie sytuacji w oświacie. Za dwie godziny w Centrum Dialog w Warszawie rozmowy strony rządowej z nauczycielskimi związkami, jeśli do porozumienia nie dojdzie. Jutro nauczyciele rozpoczną strajk. A co jeżeli zakończą się te rozmowy wieczorne brakiem porozumienia? Kodeks pracy przewiduje kilka możliwości, z których mogą skorzystać rodzice w przypadku strajku.
W takiej sytuacji rodzice mogą skorzystać z przepisów kodeksu pracy i zostać z dziećmi w domach. Pierwsza możliwość to wykorzystanie dwóch dni opieki na zdrowe dziecko. Ułatwienie dotyczy dzieci do czternastego roku życia i przysługuje tylko jednemu z rodziców. Drugie rozwiązanie to zasiłek opiekuńczy na dziecko, które nie ukończyło ośmiu lat. Z tego prawa można skorzystać, gdy rodzic o zamknięciu placówki dowie się w terminie krótszym niż siedem dni przed strajkiem. Rodzice mogą też wykorzystać urlop wypoczynkowy. Należy pamiętać, że jeśli wniosek zostanie złożony na ostatnią chwilę, pracodawca może go odrzucić. Ostatnia możliwość to wykorzystanie urlopu na żądanie.
Złoty, złoty, złoty,
W ciągu roku pracownikowi przysługują cztery takie dni. Niezależnie od przepisów kodeksu pracy, część pracodawców zapowiedziało, że na czas ewentualnego strajku w szkołach pracownik będzie mógł wykonywać swoje obowiązki zdalnie lub przyjść do pracy z dzieckiem.
Gdzie jest ten tost?
Martyna Szymczakowska, Polskie Radio.
W stolicy Ukrainy modlono się w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej.
Jadła, jadła.
Za kilka dni przypadnie jej dziewiąta rocznica. Mszę odprawiono w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja, świątyni związanej z polską społecznością Kijowa. O potrzebie jej zwrotu wspólnocie katolickiej mówił obecny na mszy ambasador Rzeczpospolitej.
W modlitwie uczestniczyli przedstawiciele mniejszości polskiej, dyplomaci i Polacy pracujący w ukraińskiej stolicy. Ambasador Bartosz Cichocki w rozmowie z dziennikarzami podkreślił, że Polacy winni są pamięć ofiarom katastrofy smoleńskiej.
Mhm, na pewno.
Pamięć osobom, które zginęły
Niosąc obowiązek państwowy. Zginęły dlatego, że podjęły się służby także w naszym imieniu.
Kościół Świętego Mikołaja, w którym odbywały się modły, to miejsce symbolicznie związane z wielkimi Polakami. Gościł tu prezydent Lech Kaczyński, ale też Jan Paweł drugi. Bartosz Cichocki przypomniał, że od długiego czasu trwają starania o całkowity zwrot świątyni wiernym.
To jest świątynia, ona zbudowana została po to, by być świątynią, a nie w innych celach. Będziemy się upominali o to, aby wróciła, służyła katolikom.
Obecnie kościół pełni rolę sali koncertowej, w której umożliwiono katolikom sprawowanie nabożeństw. Świętej pamięci Lech Kaczyński spotkał się tu z polską mniejszością podczas wizyty na Ukrainie w dwa tysiące siódmym roku. Kijów, Paweł Buszko, Polskie Radio.
dwanaście koncertów symfonicznych, cztery kameralne, dwa recitale pieśni i koncert dla dzieci. To program rozpoczynającego się w Warszawie dwudziestego trzeciego Wielkanocnego Festiwalu Ludwika van Beethovena. Koncert inauguracyjny już dziś wieczorem w Filharmonii Narodowej, mówi dyrektor generalna festiwalu Elżbieta Penderecka.
Usłyszymy trzech młodych, wybitnych artystów, wśród nich nasz polski znakomity pianista Szymon Neryk, laureat pierwszej nagrody na konkursie Rubinsteina w Tel Awiwie, Pablo Ferrandez, znakomity wiolonczelista, natomiast na skrzypcach Benny Ceng, jeden z laureatów konkursu Czajkowskiego. A po przerwie Symfonia Varsovia, Lothar Zagrosek po raz pierwszy w Polsce.
W czasie kolejnych dni festiwalu wystąpią krajowe i zagraniczne zespoły filharmoniczne oraz plejada liczących się na świecie solistów.
W tym roku przyjeżdża w ogóle pierwszy raz do Polski Filharmonia z Helsinek, znakomity skrzypek Pekka Kuusisto. Przyjeżdża Drezdeńska Filharmonia ze znakomitą młodą pianistką Beatrice Rana.
Mhm.
Następnego dnia przyjeżdża Tonhalle z Zürichu z nowym swoim szefem Paavo Järvi i nasz stały bywalec i artysta, który już się kojarzy z festiwalem beethovenowskim, Rudolf Buchbinder.
Festiwal potrwa do dziewiętnastego kwietnia. Patronat medialnym nad wydarzeniem objęło Polskie Radio. Wiosna powoli zaczyna panować w Beskidach, a to znaczy, że jest coraz lepsza pogoda do wędrówek po szlakach. Warunki są dobre, mówi ratownik dyżurny Beskidzkiej Grupy GOPR Edmund Górny.
Warunki turystyczne są napisane jako dobre lub bardzo dobre. Jeszcze zalega śnieg powyżej tysiąca metrów i jest go znacznie. Na przykład na Babiej Górze mamy aktualnie około metra starego śniegu. W związku z tym wycieczki w wyższe partie trzeba się dobrze przygotować i dobrze zabrać ze sobą raki. No i kije oczywiście, dobrze się ubrać, bo u góry temperatury są niskie i wiatr.
Dziś także dobiega końca sezon narciarski. To ostatni weekend, kiedy czynne są wyciągi. Niedziela słoneczna i dość ciepła. Na termometrach od jedenastu stopni na północnym wschodzie, około szesnastu stopni w centrum, dwadzieścia miejscami na zachodzie. Wiatr na południowym wschodzie kraju słaby, na pozostałym terenie umiarkowany z kierunków wschodnich.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Przekładaniec Jachowicza.
Dzień dobry Państwu. W części pierwszej Przekładańca Państwa gościem jest pani poseł Agnieszka Ścigaj, Kukiz piętnaście.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani poseł, czy pani startuje do Europarlamentu?
Na to wygląda. Startuję do Europarlamentu z okręgu dolnośląskiego, dolnośląsko i opolskiego, z dwóch województw, dużego okręgu.
Mhm.
Jesteśmy przy dniu rejestracji list. Ja prawdopodobnie będę rozpoczynać listę właśnie z tego okręgu.
Czyli będzie pani jedynką u siebie?
Tak zwaną jedynką.
To przyjemne. A czy będzie pani miała czas na kampanię, biorąc pod uwagę to, jak intensywne są zwykle ostatnie miesiące przed wakacjami w, w Sejmie? A to przecież jest cały kwiecień jeszcze i prawie cały maj.
No tak, znaczy to zależy, jak rozumieć kampanię. Ja mam wrażenie, że moje całe poselstwo to jest kampania, przynajmniej ja na to tak patrzę, dlatego że jeżeli pracą i bezpośrednimi kontaktami z ludźmi można zdobyć wiedzę na temat, jakie mają potrzeby i jakim trzeba pomóc, i jakim rzecznikiem trzeba być i co trzeba dla nich robić, jak pracować, no to ja taką kampanię prowadzę cały czas. Ostatni czas to jest również czas, kiedy zbieraliśmy podpisy pod listami do rejestracji, ale to był taki czas, w którym wykorzystałam, myślę, do maksimum swoje, swoje możliwości, jeśli chodzi o spotkania. W okręgu dolnośląskim zorganizowałam prawie trzydzieści sześć spotkań z różnymi grupami i zawodowymi, i byłam, odwiedziłam różne instytucje, od samorządu po organizacje pozarządowe i przedsiębiorców. Po to pojechałam, po to rozmawiałam, aby dowiedzieć się, jakie potrzeby i oczekiwania mają moi wyborcy, ale przede wszystkim też, żeby z nimi porozmawiać na temat tego, jak ważne są to wybory, jak ważne, żeby oni na te wybory poszli, jak ważne jest to, aby w instytucjach Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim znalazły się osoby, które nie tylko będą się zajmować sporem ideologicznym, tylko będą rzecznikami ich spraw, ponieważ prawo tworzone w Unii Europejskiej bezpośrednio dotyka ich na co dzień w życiu, tak jak na przykład przedsiębiorców, konsumentów czy rolników.
A czy, kiedy i czy w ogóle Państwo będziecie robić tak zwaną konwencję Kukiz piętnaście?
Tak, konwencja będzie rozpoczynająca oficjalnie taką kampanię, ponieważ do tego jest jakby przyzwyczaiła, przy, przyzwyczaiła wyborców obecna scena polityczna, że jest taki oficjalny start. Rzeczywiście my też pewnie taki start będziemy zrobić. Oczywiście bez przepychu i bez tych wszystkich innych opraw, które miały, mają inne partie tradycyjnie od lat będące na scenie politycznej. Z uwagi na to, że staramy się oszczędzać pieniądze Polaków i bardziej skupić się na tych właśnie bezpośrednich kontaktach. Dla nas takie te konwencje, które do tej pory się odbywały, to ja, ja przynajmniej te ostatnie konwencje, to tak siedzę i, i patrząc nawet od kuchni na to, jak wygląda ta scena polityczna, to ja mam wrażenie, że to są starcia na, pomiędzy firmami P R-owymi, że jedna firma, która przygotowuje jednej stronie kampanii, druga firma i tak się zastanawiają, siedzą tam w tych kuluarach i się zastanawiają, co lepiej załapało, co lepiej chwyciło, co się bardziej podobało wyborcom. I tak naprawdę niewiele mają wspólnego ze służbą. No, a przecież poselstwo, przecież i europoselstwo, i poselstwo to jest służba.
A może pani coś bliżej zdradzić miejsce, datę planowanej?
Jeśli chodzi o techniczne warunki, to, to, to nie, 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 nie zdradzę, bo tak naprawdę są to ostatnie momenty, kiedy uzgadniamy, jeśli chodzi o miejsce, bo to właśnie związane z, z negocjowaniem ceny, ale na pewno będzie to konwencja, która będzie w, w której będą towarzyszyć nasz partner, pan premier Di Maio, dlatego że przez te ostatnie miesiące, które, w których my partie kłóciły się i ustalały miejsca na listach, to my skupiliśmy się na wypracowaniu europejskiego manifestu z innymi partnerami z innych państw, z innymi ruchami reformatorskimi, ponieważ absolutnie łączy nas jedna sprawa. Unię Europejską należy zreformować.
Proszę przypomnieć słuchaczom, kto zacz pan Maio, pan premier.
Pan Maio to jest, to jest szef trzeciej też siły politycznej, tak naprawdę pod względem liczebności w, we Włoszech, ale, ale tworzącej rząd tak naprawdę przy wsparciu oczywiście Ligi z panem Salvini na czele. To jest osoba, która rozpoczynała taki ruch polityczny, jakim ruch Kukiz piętnaście, rozpoczynając od właśnie przede wszystkim merytorycznej debaty na temat problemu Włoszech i w tej chwili tworzy rząd. Również mają europosłów, którzy już są w tej chwili głosem reformatorskim w Unii Europejskiej. Nasz partner, ale to nie tylko jest ruch pięciu gwiazd, tak, bo ja nie wiem, czy ta nazwa tu powiedziałam, bo dla mnie to jest tak oczywiste, że czasem zdarza mi się po prostu zapomnieć, ale to też są inne ruchy reformatorskie, jak na przykład partia Żywy Mur, czy partia Akel z Grecji, czy, czy partia Teraz z Finlandii. To są ci partnerzy, którzy podpisali z nami ten manifest europejski, który, który, który jakby zmierza do, Europy, do ustanowienia Europy Ojczyzn, ale przez dziesięć takich absolutnie kryterium punktów.
I wszystkie one takie oddolnie powstawały w ostatniej, w ostatniej dekadzie.
Każdy ma jakąś, każdy ma jakąś swoją historię, no z całą pewnością powstawały na buncie społecznym tego, co się dzieje, czyli starego układu, którym elity tak naprawdę co cztery lata bardzo mocno agitują i przypominają wyborcom, a potem raz na, na parę lat zapominają o tym, co się obiecało i tworzą tak zwany establishment, który ma taką krótką retorykę. My tu jesteśmy mądrzejsi, wy nas tylko zagłosujcie, my za was będziemy decydować o wszystkich innych ważnych rzeczach. Czyli wszystkich nas wiąże przede wszystkim umiłowanie do demokracji bezpośredniej, Czyli do tego, aby jak najwięcej obywatele mieli do powiedzenia w sensie tworzenia prawa czy budowania różnych instytucji.
A któraś z tych partii u siebie ma tak zwane joby?
Jowy.
Jowy.
<laughs> Tak, no jeśli chodzi o system na przykład włoski, to jest system mieszany. No, nie wszystkie te partie akurat w tych poszczególnych państwach nie mają jednomandatowych okręgów wyborczych, ale są systemy mieszane. Natomiast to są nowe partie, żadna z tych partii nie rządzi w swoim państwie. To są, niektóre partie jeszcze nie mają swoich reprezentantów, one są po prostu głosem ludu i chcą zmieniać ordynacje wyborcze. Wszystkie z nich mają to w, w swoich postulatach, tak.
W swoich programach. Rozumiem. No,
Podobnie jak my.
tak, na, na razie ciągle w post- jako postulat.
Tak, ale no panie redaktorze, coś, co jest trzydzieści lat zabetonowane, ugruntowane, nie, nie tak łatwo zmienić.
No tak. Ja...
Jeszcze drogami y, takiej ewolucji, czyli tego, żeby ludzi uświadamiać i pokazywać, gdzie jest przyczyna y, w tym, że w większości naszych problemów jako państwo, jak problemu z władzą, w tym wszystkim, co się złego dzieje na scenie politycznej.
No i z tym, z tą obecnością niektórych posłów w Sejmie, których oczywiście nie można poza odebraniem immunitetu, co idzie jak z kamienia, jakby wyeliminować.
No nie ma, bo podobają się, podobają się swoim szefom, dobrze się koło nich umieją kręcić i dostają biorące miejsca na listach. I z automatu bardzo często wchodzą do Sejmu na, na tym, że akurat ugrupowanie ma takie poparcie.
Pani już taką krótką, mimowolną z boku wypowiedzianą recenzję przedstawiła, jeśli chodzi o inne konwencje, ale gdybyśmy mieli zaprezentować konwencję tak zwanej Koalicji Europejskiej i konwencję PiSu, czy oprócz tego, używając Pani opinii, że to jak pojedynek różnych firm takich
P R-owych?
P R-owych, tak?
Tak. No takie spektakle, no troszkę.
Czy, czy, czy jednak no, czymś się one różnią?
Znaczy one się różniły tymi um, jakby sposobem komunikowania i jasno i tak klarownie było widać, do jakich elektoratów poszczególne konwencje są adresowane, czyli mówiono na nich tak, co ich elektoraty chcą słuchać tak naprawdę, tak, czyli co chcą usłyszeć, dlatego że widać, że nie ma już wśród, podczas tych wyborów nie było już takiego nastawienia na zdobywanie nowego elektoratu, tylko było raczej na mobilizowanie swojego własnego, tego emocjonalnego elektoratu, który się przywiązał i z jednej strony kocha swoją to ugrupowanie, a z drugiej strony absolutnie nienawidzi przeciwnika, nie bardzo wie dlaczego, nie bardzo wie po co, umie rzucać tylko hasła, ale tak jest i tak wie, że do tego się przywiązał. I to jest takie, widać było mobilizowanie tych elektoratów, bo wiemy, że frekwencja bywa niska w tych wyborach i jeżeli w tej chwili sondaże cały czas pokazują taką, a nie inną sytuację na rynku, nie na rynku, tylko na, na tej scenie politycznej, no to każda z tych partii wie, że najważniejsze jest, aby zmobilizować jak największą część tego swojego elektoratu No bo wtedy im to gwarantuje wygraną lub dla niektórych wiąże się z przegraną, tak, no ale to jest bardzo łatwo policzalne w przypadku tych statystyk, które i tych sondaży, które mamy.
Ja muszę pani powiedzieć, nie, nie wchodząc w szczegóły, ale muszę powiedzieć, że wczoraj, na wczorajszą e, e, tak konwencję PiSu patrzyłem, muszę powiedzieć, z przyjemnością, jako na pewien spektakl, pewnie świadomie tak przechylony w kierunku wsi, ale takiej wsi prawdziwej. Tak wydawało mi się, jakby nawet jeżeli to jakaś firma P R-owska ustawiała tę konwencję, to, to przynajmniej ze strony tych uczestników wiejskich w tej, tej konwencji, to dostrzegałem jakąś świeżość i jakąś spontaniczność, czego na przykład nie dostrzegałem w dotychczasowych konwencjach, nawet włącznie do dzisiejszej tej gdańskiej tak zwanej koalicji europejskiej.
Tak, zdecydowanie Koalicja Europejska swoje przekazy adresuje do elektoratu wielkomiejskiego, bo wie po ostatnich wyborach, że tam wygrała, natomiast Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście do elektoratu wiejskiego, dlatego że ten elektorat jest bardzo mocno zawiedziony taką partią, która się mniemała za partię dbającą o interesy wsi, czyli P S L-u. Natomiast ja powiem w ten sposób, panie redaktorze, pewnie jako spektakl dobrze się to oglądało, bo rzeczywiście były tam nuty ludowe, było muzyki, był taki sam sympatyczny klimat.
Prowadzący
Tak, natomiast to, to się, ja nie wiem, jak pan redaktor kiedyś był na dożynkach, czy na i, i różnych imprezach, które tak, tak, o, to, to ja bardzo często bywam, zresztą od wielu, wielu lat, to ten klimat taki właśnie sympatycznego, sympatycznego podejścia do, do, do wszystkiego tak naprawdę i do tego, że tworzy się wspólnotę, bo wieś tworzy wspólnotę, tą wspólnotę jest tam łatwiej tworzyć, on zawsze jest, natomiast wieś ma swoje problemy, proszę mi uwierzyć.
nigdy nie byłem jeszcze na wsi.
Przez lata dewastowano polskie rolnictwo, które nierozerwalnie wiąże się z wsią. Oczywiście, że było takie nastawienie, szczególnie ze strony funduszy unijnych, aby wieś odchodziła od rolniczej działalności na tą pozarolniczą działalność, natomiast e, problemy na wsi są rzeczywiście trochę inne niż problemy w mieście i nie było do tej pory ugrupowania, które te problemy skutecznie rozwiązywało. Ja wczoraj słuchałam trochę tej konwencji Prawa i Sprawiedliwości i powiem szczerze tak, no jak usłyszałam taki prosty przykład, usłyszałam e, dotację, tak, ja wiem, jaki to był komunikat i czego on dotyczył, więc nie będę tutaj wchodzić w tą ironię związaną z tą, z tą dopłatą do krowy czy dopłatą do świni.
Krową.
Ja powiem wprost, ile byśmy nie dopłacili do świni, a to jest oczywiste, że do, do trzody dopłaca się, bo takie są też delegacje z funduszy europejskich, to dziewięćdziesiąt procent tego i tak zabiorą pośrednicy. Jeżeli nie będzie zmian systemowych na wsi, a jeżeli nie będzie rzeczywiście zatrzymania y, y, ekspansji innej żywności, jeżeli nie będzie takich rozwiązań, które przywrócą z powrotem bezpośrednią możliwość handlu rolnikowi, kiedy nie będziemy, będziemy mieć do czynienia z takimi komplementarnymi rozwiązaniami, w których rzeczywiście będzie nastawienie na sprzedaż polskich produktów, to żadne dopłaty tego nie zmienią, bo ostatni, przykładowa trzoda chlewna. Jeżeli mówimy o dopłatach do trzody chlewnej, to proszę zwrócić uwagę, że w ostatnich trzech latach trzydzieści procent gospodarstw, które hodowały trzodę chlewną, po prostu zniknęło i to postępuje. Za poprzednich lat gospodarstwa rodzinne.
Niech pani mnie nie straszy, ja jestem mięsożerny.
Dobrze by było jeść właśnie to mięso polskie, tak? I dobrze by było jeszcze tym, że mamy jakieś swoje przywiązanie, upodobania, wspieramy po części gospodarkę polską.
Ale wie pani co, ale w tej wczorajszej konwencji przewinęło się, o ile ja dobrze pamiętam, ten motyw możliwości bezpośredniego sprzedawania swoich produktów.
No rzeczywiście.
Że to PiS próbuje e, jakby komunikować, że będzie się starał to załatwić.
No będzie się stało, panie redaktorze, tylko że minęły już prawie cztery lata, kiedy Prawo i Sprawiedliwość jest na tej scenie politycznej i rządzi tak naprawdę, więc my, za, my jak weszliśmy tylko do Sejmu, poseł Jarosław Sachajko złożył taki projekt i on został odrzucony, więc no obiecajmy.
Ale jak pani widzi, czego się, pani Agnieszko, ale to też muszę wejść w minimalną polemikę, a nie jako obrońca rządu, tylko jako obrońca no, pewnych, yy, pewnych rzeczy, które są faktami. Mianowicie, do czego by się PiS nie zabrał, to po pierwsze jest niezwykle krytykowany przez opozycję, ale to mniejsza z tym, bo to jest zbójeckie prawo, jak mówi się opozycji. Tylko chodzi o to, że są rzucane przeszkody pod nogi i to autentyczne. No i jedna z najważniejszych rzeczy to jednak reforma sądownictwa.
No tak nie powinno być.
Co by o niej nie powiedzieć, to jednak coś ona chciała wnieść.
Przecież w państwie przeszkody.
I jak pani wie, do dziś, za chwilę będziemy o tym mówić, są z tym kłopoty. No dobrze, więc konwencje.
Ale jedno słowo, to ja też pozwolę sobie w polemikę, ale panie redaktorze, owszem, tak jest, że rzeczywiście jest opozycja totalna, która absolutnie krytykuje w czambuł wszystko, co się jakkolwiek pojawi.
Tak, proszę bardzo.
Nawet siedzi nieraz i pewnie myślę, że wymyśla te rzeczy, jak tu skrytykować i co tu znaleźć na nie, tak. Natomiast ja powiem z naszej perspektywy, proszę mi uwierzyć, jesteśmy opozycją, która nigdy w czambuł niczego nie krytykuje. Stawiamy różne propozycje, rozwiązania. Na samym początku składaliśmy mnóstwo, mnóstwo projektów, sto dwadzieścia projektów i, i winą Prawa i Sprawiedliwości jest to, że nie chce takiej polemiki, że ono lubi być w taki sposób krytykowane, bo za każdym razem pomija się te propozycje, chociaż one są absolutnie konstruktywne. No jeżeli mówimy o sprzedaży bezpośredniej, to taki projekt był na samym początku składany i on w ogóle był odrzucony.
No podobno leży dużo waszych projektów w zamrażarce.
No sto dwadzieścia, sto dwadzieścia. I wszystkie są konstruktywne, to nie są projekty na bicie piany nastawione.
No, to może, a może stanie się tak, pani Agnieszko, że, przepraszam, że tak zwracam się po imieniu, powinienem mówić oficjalnie urzędowo pani posłanko.
Nigdy nie deklarowaliśmy nawet, że chcemy obalać ten rząd. Bardzo proszę, mnie nie przeszkadza.
To dobrze. Yy, yy, może się zdarzyć tak, że, yy, że PiS wygra, ale takim procentem, że będzie musiał stworzyć koalicję, żeby w ogóle rządzić i wtedy jedynym ugrupowaniem, które, które na horyzoncie pojawia się jako to rozsądne i gotowe przy pewnych zasadach uzgodnionych takich, w których poczuje, że jest partnerem, a nie tylko koniecznością, będzie rządziło i wtedy być może kilka z tych ustaw zamrażarki uda wam się wydostać.
Dokładnie. Dokładnie o to walczymy, o to, żeby Prawo i Sprawiedliwość zrozumiało, że w, nawet w konstruktywnej opozycji może mieć partnera. Jesteśmy gotowi na każdą rozmowę o rozwiązaniach prawnych, po to to proponujemy, po to dajemy rozwiązania konstruktywne i oczekujemy tego, że rzeczywiście będą takie mechanizmy, ponieważ mogę powiedzieć tak, no, po dobroci nie wychodziło, tak, bo jeżeli za każdym razem grzecznie proponujemy i pokazujemy rozwiązania, to jakby jesteśmy ignorowani, a fajnie, chętnie Prawo i Sprawiedliwość wchodzi w polemikę z Platformą Obywatelską dla tego kontrastu, dla tego odbijania piłeczki, tak żeby wyborcy mieli do świadomości zakodowane, że jest wybór między tymi albo tymi. Tak, że my to rozumiemy, że tak podchodzi Prawo i Sprawiedliwość, co nam się kojarzy z tym, jakie były początki Platformy Obywatelskiej. Dlatego ostrzegamy, że, że ta jakby buta bardzo często krąży przed, kroczy przed upadkiem i chcemy pokazać, żeby czas zmienić tą polemikę i czas zmienić sposób uprawiania polityki, aby myśleć o przyszłych pokoleniach i tworzyć takie prawo właśnie.
Pani Agnieszko, mówiła Pani o... Znowu przepraszam, Pani posłanko, mówiła Pani...
Panie redaktorze, może być Agnieszka.
Dobrze, mówiła Pani o tych spotkaniach z, ze swoimi wyborcami. Czy wśród tych spotkań rozmawiała Pani także z nauczycielami?
Tak, rzeczywiście rozmawiałam z nauczycielami, ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego, również z przedstawicielami Związku Nauczycielstwa Polskiego na Dolnym Śląsku w kilku miejscowościach. Zresztą nie, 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 nie tylko teraz, ale wie, wielokrotnie rozmawiałam z nauczycielami, zresztą mam i w rodzinie nauczycieli i, e, i znam to środowisko bardzo dobrze. E, Niestety, jeżeli sprawy nauczycieli, tak jak wcześniej służby zdrowia, nie potraktuje się poważnie, nie potraktuje się ich zarobków, ale też poważnej reformy finansowej, bo tu o takiej reformie, ja przede wszystkim o tym chcę mówić, nie znam się na dydaktyce i nie będę odnosić się do merytoryki, chociaż do tego elementu też nauczyciele zgłaszali uwagi, ale przede wszystkim do sposobu finansowania.
Pani posłanko, Pani posłanko, ja słyszałem, ja słyszałem inne Pani wypowiedzi w mediach, śledziłem je, przyznaję, ale nie jak śledzi policjant, tylko jak śledzi życzliwy Pani dziennikarz.
To niestety nie będzie miał kto uczyć. Bardzo proszę.
I słyszałem i przyznaję Pani całkowicie rację, mianowicie, że zaniedbania w stosunku do nauczycieli trwają lat trzydzieści i że konieczny jest systemowy jakieś ujęcie spraw nauczycielskich wszystkich tak, żeby to było ku pożytkowi edukacji młodzieży, ku pożytkowi wychowania młodego pokolenia i ku zadowoleniu samych wykonawców obydwu tych ról.
Bo jeżeli dopiero wtedy, gdy obydwie te role będą właściwie wypełniane, a mogą być one wypełniane przy pew- zachowaniu pewnych warunków, mianowicie wysokich kwalifikacji nauczycieli, możliwości poświęcenia dzieciom całe, całego czasu, tak jak w domu w stosunku do swoich dzieci.
Dokładnie.
Jeżeli dzieci czują, że mają miłość cały czas skierowaną na siebie, jeżeli dzieci będą czuły, że nauczyciele są cały czas skupieni na ich wychowaniu, na ich edukacji, to także będą się lepiej uczyć i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest od siebie zależne. Ja się z panią zgadzam. Tylko teraz zapytam panią. Jest w tej chwili sprawa aktualna.
Tak, pożaru kolejnego.
I możemy tak, i to jest pożar, i zgadzam się z panią. I o tym, o czym pani mówiła, należy myśleć i należy to zrobić w najbliższym możliwym czasie, czyli praktycznie no, w najbliższej kadencji nowego rządu. Wszystko jedno, jaki to będzie rząd.
Dokładnie.
Ale teraz trzeba coś z tym zrobić. Co by pani teraz zrobiła? Co pani radzi?
Znaczy, oczywiście pewnie tej krytyki już było wiele pod adresem rządu i wszystko, co, co się wiąże z tym, tą nieumiejętnością dialogu, co już wcześniej powiedziałam, rządu wychodzi teraz na wierzch, bo tego dialogu nie było. Reforma gimnazjalna, reforma, która absolutnie wywraca wiele rzeczy, powoduje to, że nauczyciele też są frustrowani, samorządowcy są sfrustrowani, bo to jest ciężka sprawa przejść taki proces organizacyjny, niskie pensje, bez dialogu z nauczycielami, albo ten dialog na takim poziomie, że oni go w ogóle nie czuli, więc tutaj trzeba brać to pod uwagę. I wiadomo, o strajku było od grudnia, tak? W tym momencie znowu gasimy pożary. To samo mieliśmy w przypadku pielęgniarek i innych grup zawodowych.
Rozmawiać ze sobą, rozmawiać.
Takie działanie, dokładnie takie działanie, że już coś zróbmy, zagaśmy, bo mamy strajk, bo mamy nóż na gardle, tak, bo mamy nóż na gardle i takie działanie po prostu z doskoku, takie stworzenie jakby zawsze będzie rozwiązaniem tymczasowym, zawsze będzie tym rozwiązaniem, który, który tylko na chwilę ugasi pewien pożar.
Rezydentów, policjantów.
No ja uważam, że w tym momencie rzeczywiście trzeba podejść do tych rozmów poważnie. Kwota, którą proszą nauczyciele, to nie jest kwota jakaś olbrzymia. Należy zaproponować nie rozwiązania, które tak naprawdę będą publicznym o, o minięciem się z prawdą, nie chcę powiedzieć kłamstwem, ale takim P R-owym opakowaniem jakiejś propozycji, która absolutnie nic nie zmieni. Tylko trzeba rzeczywiście pokazać perspektywę konkretnych rozmów tego stołu, przy którym wszyscy usiądą, zaproponują coś. I tak naprawdę w tym momencie to trzeba doprowadzić do sytuacji, tylko żeby się egzaminy odbyły.
O właśnie.
Ale strajk może trwać rok, dwa, trzy na czas rozwiązań systemowych.
Dokładnie. Czyli pani zdaniem obydwie strony nie powinny teraz stworzyć sobie warunki do oddechu, po to, żeby odłożyć te poważne sprawy na trochę później, a nie w trakcie egzaminów.
No to, to jakby to, to jest, W trakcie egzaminów to tak naprawdę to mi nie chodzi o te dwie strony, tylko o te dzieci, te, te, te dzieci, tak, bo tutaj jakby ja szczerze powiedziawszy się nie pochylam nad w tej chwili interesem dorosłych, którzy powinni od lat po, porozmawiać i naprawić im system, tylko przede wszystkim nad dziećmi, więc w tej pierwszej kolejności bym się o to zatroszczyła, natomiast tego trzeba dojrzałości i, i odpowiedzialności za przyszłe pokolenia.
I wydaje mi się, że obydwie, od obydwu stron można tego wymagać, czym pani skończyła odpowiedzialności.
No właśnie, tylko ja się obawiam, że tak jak w służbie zdrowia te rozmowy będą znowu niekontynuowane.
Bardzo, bardzo dziękuję. Pani poseł Agnieszka Ścigaj była gościem.
Dziękuję, dobrego popołudnia życzę wszystkim.
Dziękuję, kłaniam się.
Reklama. A jak tam, Basiu, było w sanatorium?
Kurwa mać. Zobacz.
Ach, było mi dobre kilka lat, masaże, różne zabiegi, wiesz?
Dziadówka lichwiarska.